To już czuję, że przelecę przez kierownicę, nie mam klucza.
Dobra, męczę.
Pie...
Ej, ale to było bardziej stromo kiedyś.
O, o.
O, tutaj?
O tu, jak ja krosem podjeżdżałem. Ale wyjeździłem.
Ojej, ale to jest łatwe.
No, z tego co ja i Kuba zjechaliśmy.
Najmniejszy.
Nie jestem taki dobry w te rowerach.
Dobra.
Dobra, bo się...
Marcin, lecisz? Czy patrzymy jak Emil?
Poczekaj, nagra... nagraj Emila, jak zjeżdża.
Dawaj, Emil!
O, Emil to stanie i zaraz jedzie.
Czekaj, zahamowałem. Pedałami.
Filip, coś czuję, że dzisiaj przez kierownicę przelecę z taką kierownicą.
Nie no, nie przelecisz mi.
Trza, dupa...
Dawajcie stąd, tego najstromszego.
Ale kiedyś tutaj było trudniej rower ustawić, było wyżej, coś...
No.
A to się ładuje przez słońce?
No.
Ale
I się ładuje?
No.
tutaj teraz jak katerem jeździłem, to jest tak wyjeżdżone, że tu już nie ma podjazdu.
<laughs>
Stąd Kuba?
A który ty ten robiłeś?
Dawaj, jedź, Emil.
No.
Nie wiem, wiesz?
Ten, ten. Ale ten jak ja go robiłem, on był prawie pionowy.
No stąd ja... Ej, dawajcie, jakbyśmy tak stąd, tak wzięliśmy tą górkę, tak wykasowali.
No już tutaj wyryte jest.
No.
Można by też.
Wyryłem ostro katem.
Dawajcie. Leci.
Lęk wysokości.
Ej, zobacz, jakby tam był rozpęd, to było można dropa walić.
No.
Dawaj, Emil, bo tutaj naprawdę te...
Dawaj, Emil.
Emil pierwszy raz na cegielni.
No to jest trochę straszek, wiecie? Bo ja, no, bo ja nie jechałem z takiego.
Ja się nie zastanawiałem nawet.
Ale na kamerce w ogóle tutaj nie widać stromości, a to tu jest prawie pionowo.
No. No to jest pion.
No ale prawie. Wiesz, że młody en Enduropy ma GoPro ósemkę?
Serio?
Oglądałem ostatni odcinek, to zauważyłem. <laughs> A, ale no ja tutaj zjeżdżałem.
A jedźcie pierwsi, bo ja się muszę...
Ej, to zjeżdża ktoś, to ja mam pierwszy.
Emilek.
Wy pierwsi, ja pierwszy.
Do.
Czekaj, Kuba, to ja zjadę. Coś czuję, że się wyglebię.
Z tego, tam gdzie masz. Teraz tam gdzie...
Ale wbija trochę... Marcin na końcu trochę w ci pokazać. Emil!
Stram się trochę, naprawdę.
No to Emil, ja zjadę pierwszy.
No jedź, Emil, ja chcę zobaczyć.
Czekaj, bo... Cicho.
Masz, dawaj.
A to trzeba na pedała?
I, i jedziesz?
Dawaj, Max, stąd.
Czekaj. Muszę nagrać Emila.
I ja to spadnę i będę gleba, będzie gleba.
Dobra, dawaj.
Dawaj, jak będzie gleba, będzie...
Czekaj, teraz dawaj.
Ty, to czekaj, to już mogę?
No już możesz. Jak coś lecisz na TikToka.
Ja boję się.
<laughs>
Dawaj. Temu się...
Dawaj, popchnę cię.
Dawaj.
Obsrany.
Ale nie, to jest tak nisko tutaj.
No to jest najniżej, nawet raz.
Nie bądź Rafałem, dawaj.
Sławek stąd zjechał i stąd Sławek zjeżdżał.
Ja, ja nigdy, ja nigdy takiego...
Stąd zjeżdżał?
No.
Aha.
Kto, Sławek?
No. A wiesz, jak on... Ale ten.
Marcin, zjeżdżasz stąd?
No.
To ja cię nagram.
Nie pchaj.
Emil, jedź.
Ale to jest łatwe. Ja myślałem, że to jest cięższe.
No dobra, nie pcham cię, ale...
Kurde, weź, bo... No, to bo jest pierwszy, jest zobaczcie, kto jest tą wjeżdża, bo...
Mogę twoim zjechać?
To spróbuj, no, bo mój jest, wiesz. Ja się naprawdę boję trochę.
Ojej, jakie to niskie.
No i dlatego coś...
Lepszy rower wyższy. Do dwudziestu sześciu cala.
Chcę kupić, ale nie.
Emil, pa, stajesz, pedał, druga noga i jedziesz. Nawet nie trzeba pedałować.
Dobra, teraz lecę tam prosto.
Ja ustawić, bo nie...
Pa, stajesz tu.
Bo to jest taki obstrany tutaj projekt sobie rower postawię.
Jak zobaczyć jak...
Emil, podjeżdżam, to twoje.
Jak chcę zobaczyć, jak Emil dzisiaj zjeżdża z najwyższego.
Ale to jest trochę tak zjebane.
Tak, z najwyższego to dzisiaj nie ma szans. Na kamerkach to dużo niżej wyglądało. O kurde.
O! Ej, ale szczerze, dla mnie ten zjazd, co Marcin zjeżdża, jest gorszy niż ten wyższy.
No.
Bo tutaj na końcu w kierownicę wbija.
Mhm. On też w sumie, ale...
Filip, szczerze, ten jest łatwiejszy od tego.
No.
Bo, bo tutaj w kierownicę wbija.
Ej, bo Sopel się pyta, gdzie jesteśmy.
Na cegielni.
Piszcie na cegielnię.
Cegielni, na cegielni.
Ja tak jest, tak stał i próbował się
Halo? Ej, to przyjeżdżasz czy nie? A jak coś, to cegielnia, wiesz jak dojechać, tak jak ostatnio. No dobra. Interesy z tobą to przyjemność, nara. Dobra, jest szansa, że jeszcze za jakieś pół godziny Wojtek dojedzie Sopel.
Dawaj, Emil. Ale
Popel też?
No, no napisał, gdzie wy jesteście, wyjeżdżam.
jakby dłużej to Raz, dwa.
Nie wiem, ale Marcin to nie jest takie proste dla mnie, nie?
To jest chuj proste. Leć.
Znaczy...
Nie dla wszystkich.
Sławek zjechał.
A później wiem, ale ja jestem, ja nie rowerze nic nie
Ej, nagrywasz czy nie?
No, nagrywam cały czas.
jeździłem i to jest dla mnie strasznie strome jak dla mnie.
Ja muszę coś powiedzieć.
Zjedziesz, a później stąd będziesz chciał.
No, nie nagrywam.
No to dobra.
Fajnie.
Czekaj, tylko ciekawe, czy... Jazda na zepsutym rowerze P O V. Kurna, Fox zasrany. O, patrzcie. Elegancko. Oni poszli, poszli w domach. A ja w sumie może o, że od razu se hopę polecę. Bo czemu by nie, nie? Dobra. Dajemy rozmach. A nie, on nadycha tutaj, to było przesrane, nie? Lecę hopę!
Stąd raczej zjadę już.
O ku... Co? Wiesz, wiesz Filip, o co chodzi? Nacisnąłem przedni hamulec i mi zaczęło tylnie koło wstawać.
O, jak dupa! Przerwę muszę, bo dupa mnie boli. No. Dawaj.
Jest, dobra.
Teraz ja.
To?
Ja z góry mam. Ojej.
To właśnie się turysty... Dobra, to
Wiesz co było najgorsze? Patrzę, tutaj tam się wybiłem lekko, to kupnąłem o dupę z tajpety.
Tak. Wiem o co.
Mnie dupa boli.
Albo na pedałach chyba nie stanąłeś, tylko na siedząco.
Stanęłem delikatnie.
A to wystarczy na tylnym hamulcu zjeżdżać.
No. Jechałam do hamulca.
Wystarczy na hamulcu zjechać, nie?
No bo tam jest taki spad i
Kurde, nie chce mi się, bo ten rower tam jest.
Tak.
dlatego nacisnąłem.
Dobra, chyba stąd sobie jeszcze raz.
Ale to fajnie wygląda.
O, pamiętam, Emil jak Rafał stąd zjeżdżał, się wywalił.
Tutaj!
Czekaj, nie wiem.
No tutaj. Bo on o ten piach się wywalił, ale jak chcesz, możesz to zjechać.
A ty stąd nie wjechałeś.
To jest kamień, ja sobie przeniosę ten kamień, może zjadę.
<laughs>
No właśnie też tam widziałem.
Co? Ale co? Gdzie?
No, dobra.
Czekaj, bo to jest trochę. A czemu Rafał tutaj jedzie? Bo to było sobie. No dlatego ten. Dobra, to trzeba tutaj. Kurwa, ten hamulec.
Dawajcie na tamte zjazdy.
A nie, tutaj jest.
Które? Ej, Filip, gdzie jedziesz? Gdzie?
Tam. Na kanale zobaczcie.
Myśmy kurwa go rzucali pod drzewo.
No mieliśmy...
Daliśmy go jednego.
Ty, bo tam jest kamień.
Gdzie? Nie.
Tam taki.
Dobra, raz się żyje tam.
W sumie tak po takim kamieniu to przyjedziesz.
Ty też przejedziesz.
Tak. Tylko ustawiłbym się tutaj, gdzie Filip, bo...
Dawaj.
Jakby to powycinać i by to było równo, to by fajnie było.
O.
No i tutaj też taka tema byłby podjazd.
Czekaj, bo źle się ustawiłem.
Bieram piwę i ścinamy.
No i teraz najgorsza część.
Łopatować i łopatować.
Pomóżcie nam z rowerami.
Dobra, ja wyjdę.
Dobra, dzięki.
Weź się.
Teraz Filipowi.
No.
Nie. Ale tu jest naprawdę stro... No.
Ale czego ty nie masz nóg na pedałach?
Yy, nie wiem.
Patrz, ale zjechałem, zjechałem.
Tak, ale zjechałem. To ma zaznaczenie, ważne.
Nie wiem, to...
Dobra, będzie pojedziemy od
Dobra, możecie liczyć.
Już jest dwunasta dziesięć.
Pochowany możemy jechać.
To może coś tam pojechać.
Dobra, liczą już, liczą już.
Dobra, mi pojechać.
Emil. Jak na drzewo wejść?
Tylko, że ktoś tam
O kurna. Kamerka mi się rozwaliła. O kurna.
O kurwa, to jest... O kurwa. Kurwa, na to chciałem.
<laughs> Cały czas na drzewie siedziałem, a wy... Kurwa, jaki staw! <laughs> Trzeba wejść następnym razem jeszcze wyżej. No to jest przypał. Mocowanie do GoPro rozwalone. Nie no, ja teraz będę nagrywał moje włożenie na drzewa. No myślałem, że tak się to skończy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.